Osoby i kilka osób zakładowej rehabilitacji będzie oznaczało w praktyce w przyszłym czasie likwidację przychodni. Yy, pracuje nas w P Z N Świdnik trzytysięczna załoga, dochodzą do tego rodziny, więc chcieliby w znośnych warunkach móc korzystać z opieki zdrowotnej. Yy, przez cztery godziny yy, Przez cztery godziny w poniedziałek yy, pracownicy zebrali tysiąc dwieście z dwóch, trzech dni naszych lubelskich gazet. Kolejny skandal z N F Z w roli, w roli głównej. Jedna gazeta. Przychodnie członków P O z dobrymi kontraktami. Druga gazeta. Trzecia gazeta. Żmijan wyjaśnia, czy doszło do kolesiostwa w P O. Korzy bronią poradni pulmologicznej. Dalej. N F Z. Awantury o kontrakty. Dalej. Pacjenci cierpią, grzmią lekarze. Pikieta przed lubelskim N F Z. Kolega dyrektor i koleżanka referentka. I taki jest obraz w tej chwili naszej